Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Widzimy się na naszej gimnastyce. Ach, nie włączyłam tytułu, ale nie szkodzi. Wszyscy spotykamy się o tej porze, to wiemy, że to jest czas naszej gimnastyki. Stoimy w postawie lekko rozluźnionej. Plecy mamy rozluźnione, barki, dłonie, ręce, bu, głowa. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech i wydech. Powoli przeciągamy się w jedną, w drugą stronę, tak leniwie, póki co leniwie. <laughs> Wdech i wydech, wdech i wydech. I co? Rozpoczynamy od rozgrzewania mięśni szyi. Głowa na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Teraz sprawdzamy, czy mięśnie brzuszka są napięte. I pochylamy głowę w dół, ale tutaj jesteśmy wyprostowani. Już cała, całe ciało jest proste, ćwiczą tylko mięśnie karku. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Powoli głowa w górę. Pozycja pionowa. Przenosimy główkę do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu głowa na boczek. Rozluźnimy jeszcze mocniej szyję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech, głowa w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lekko główka w górę i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech i wydech. Teraz odwracamy się do tyłu leciutko, odchylając głowę również do tyłu na jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa w dół i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do przodu, lekko się rozluźniamy.
Wdech i wydech. A powtórzmy sobie to ćwiczenie jeszcze raz, bo ono jest takie sympatyczne. Hop, ukosem i do głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz głowa w dół i na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Parę okręgów, bardzo powolnych. Jak ktoś ma kłopoty z zawrotami głowy, kochani, to gdzieś przy ścianie albo przy stabilnym meblu. Raz i dwa, i druga strona. Raz i dwa i wspaniale. A teraz rozluźnijmy sobie mięśnie barków. Wiadomo, bardzo robimy to ostrożnie, bo barki są bardzo najbardziej skomplikowanym mechanizmem w naszym, jeżeli chodzi o stawy w naszym ciele. Kładziemy sobie czubki palców na barki, sprawdzamy, one są opuszczone i do przodu. Raz łokcie, dwa, powoli, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Czubki palców na barki i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy, nie przesadzamy, <laughs> żebyśmy nie przeforsowali naszych kochanych barków. Wdech, wydech, wdech i wydech. A teraz biodra również bardzo łagodnie się potraktujmy dzisiaj, bardzo łagodnie. Do, do przodu biodra i do tyłu okręgiem i znowu przód, uruchamiamy sobie powoli odcinek lędźwiowy i tył, i przód, i tył, i przód, i tył, i jeszcze raz przód i tył. I jeszcze sobie wykonamy takie ćwiczenie dodatkowe na rozluźnienie mięśni i y, kręgosłupa do, y, dolnego, lędźwiowego, tak? Stoimy, so, y, klęczymy, jesteśmy wyprostowani. Wdech i wydech. I teraz tak, kładziemy sobie dłonie na biodra, kciuki do góry. I teraz tak, raz chowamy kość ogonową, góra ciała jest nieruchoma, tak? Raz wypychamy kolce biodrowe, rozluźniamy sobie, sobie tutaj ten odcinek kręgosłupa. Uwaga, zaczynamy. Kolce biodrowe do przodu, dwa, trzy, rozluźniamy, chowamy kość ogonową. Raz, dwa, trzy, rozluźniamy. Wdech i wydech, kolce biodrowe do przodu, dwa, trzy, Roz-, wracamy, rozluźniamy, wdech, wydech, kość ogonowa schowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I ostatni raz. Kolce biodrowe do przodu. Raz, dwa, trzy. Zostajemy, wracamy do pionu, rozluźniamy, wdech i wydech i kość ogonowa porządnie schowana. Raz, dwa i trzy. I cudnie. I rozluźniamy się. A teraz przejdźmy sobie do klęku podpartego i lekkie okręgi w jedną stronę, porządne, do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu i druga strona. Przód i tył, przód, biodra wypięte do tyłu. Jak jesteśmy do tyłu, to porządnie. Op, pupa wypięta. Pamiętamy to, kto wypina jego wina, ale <laughs> w tym wypadku to jego korzyść. I drugą stronę, hop, biodra wypięte, hop, do przodu. Wypinamy pupę i do przodu i ostatni raz, przód i do przodu i rozluźniamy. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Rozciągnijmy sobie jeszcze kręgosłup, jak jesteśmy w takiej pięknej postawie właściwej. Ręka, jedna ręka mocno do przodu i przeciwległa noga, tak? I chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Lekko poruszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy. Wdech, wydech. Opuszczamy rękę w dół. Wdech, wydech. Powoli ćwiczymy, nie szarpiemy się. Druga strona, ręka w górę i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Opuszczamy. Lekko rozluźniamy biodra. Wracamy z powrotem do tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech. Opuszczamy. Rozluźniamy. Wracamy do tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy. Opuszczamy. Rozluźniamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Spróbujemy zrobić jeszcze coś takiego. Troszeczkę już poćwiczyliśmy, więc chyba kręgosłupy mamy porozluźniane. Zostajemy w klęku podpartym. Mniej więcej uda powinny być plus minus prostopadłe do maty, a my sobie wędrujemy dłońmi do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Damy radę? Powinniśmy dać radę.
Wyciągamy mocno ręce do przodu, pupa dalej wypięta do góry. Rozluźniamy kręgosłup i chwilę leżymy w tej pozycji, tak? Wdech i wydech. Pachy staramy się jak najniżej, ale nic na siłę, pamiętamy, tak? Wdech i wydech. Czujemy, jaka to jest ulga dla kręgosłupa oraz ulga organów wewnętrznych. Jest to jedna z takich w jodze pozycji asan odwrotnych. One są bardzo prozdrowotne. Wdech i wydech. A pozycja ta nazywa się, asana nazywa się szczeniak. Wdech i wydech, wdech i wydech. Hop, powoli wstajemy, rozluźniamy kręgosłup. Przód, tył, przód, tył i w drugą stronę. Przód, tył, w górę, w dół, koci grzbiet i w dół. I jeszcze jeden koci grzbiet i w dół. Powtórzmy może jeszcze to ćwiczenie. Ono jest, nie robimy tego na siłę. Jak ktoś nie ćwiczył specjalnie, to robi to bardzo powoli. Hop, hop, tuptamy sobie dłońmi do przodu, tak? Dłonie, kolana zostają i nogi w tej pozycji, jakiej są. Opieramy sobie głowę na matę i wyginamy sobie lekko kręgosłup. Pupę wypinamy do góry, w dół i w przód. Leciutko możemy się poruszać. Pupa spokojnie wypięta, nikt nam chyba od tyłu nie zajdzie i nie da klapsa, ale my się tym nie przejmujemy. <laughs> Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźnieni sobie leżymy. Kręgosłup powoli, powoli również się rozluźnia. Wdech i wydech. A teraz ręka jedna do tyłu, druga. Jesteśmy w pozycji klęku podpartego. Rozluźniamy sobie kręgosłup. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę biodrami kręcimy. Raz, dwa, trzy. Takim kocim grzbietem. Op. I ostatnie takie ćwiczenie. Wędrujemy sobie do przodu dłońmi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już łokcie na kolan, na, na macie. Mamy. No to teraz się wysuńmy głowę do przodu. Staramy się leciutko opuścić pachy w dół. Pupa wypięta. I chwilę sobie leżymy. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy sobie kręgosłup. Pozycja odwrócona, więc i nasze organy wewnętrzne na tym korzystają. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Hop, uginamy jedną rękę, cofamy ją do tyłu. Druga, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy sobie kręgosłup. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, Dwa i trzy. Dobrze. A teraz połóżmy się na plecach i zaprośmy naszych kolegów i koleżanki, które muszą leżeć, ale troszeczkę ich też rozruszamy. Kładziemy się. Jedna noga wyprostowana, drugą podnosimy mniej więcej do poziomu y, y, łydka do poziomu maty i zmiana. Raz, dwa. Kochani, leżący ćwiczą, mam nadzieję. Hop, hop, powoli ich też rozruszamy. A teraz, kochani leżący, jedna noga leży, a drugą przytulamy do, do siebie i lekko ją poruszamy. Kółeczka. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę wszyscy ćwiczymy. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy sobie wewnętrzne mięśnie ud i zmiana. Hop. Pierwsza noga leży, druga przyciśnięta do nas i na zewnątrz kółeczka kolanem. Raz, dwa, trzy i do przodu i do środka. Raz, dwa, trzy. Zmiana i znowu. Kółeczko zewnętrzne. Raz. Leciutko, tak? Dwa, trzy, żebyśmy stawy biodrowe sobie uruchomili i do środka. Raz, dwa, trzy. Ostatnia zmiana. Hop, przyciskamy i na zewnątrz kółeczko leciutko. Raz, dwa, trzy i do środeczka. Raz, dwa, trzy i ostatnia zmiana. Ta noga ćwiczy, małe kółeczka na zewnątrz. Raz, dwa, trzy i do środka. Raz, dwa, trzy. Wyciągamy się na całą długość, rozluźniamy sobie stopy, palce stóp, palce rąk, ruszamy, ruszamy. Krwioobieg musimy sobie wzmocnić, tym szczególnie jak leżymy. Wdech, wydech, wdech, poruszamy, poruszamy dłońmi, poruszamy stopami. Wspaniale, tak. A teraz lekko podnosząc głowę, przenosimy dłonie wzdłuż ciała, są, dłonie są przy biodrach i trzepiemy sobie materac albo w naszym wypadku matę. Raz, dwa, uderzamy, trzy, cztery, pięć, wracamy, wdech, wydech. Pamiętamy, że mięśnie brzucha muszą być napięte przy tym ćwiczeniu. Hop, leżymy, tak, jesteśmy wyprostowani. Głowa do góry i dłonie również, hop, i trzepiemy. Brzuch napięty, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce wracają za głowę, rozluźniamy się. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz, hop.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rozluźniamy się teraz. Nogi mamy do góry, tak, lekki rowerek. Rozluźniamy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, pedały do tyłu. Raz. To znaczy pedałujemy do tyłu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy mocno kolana do siebie, masujemy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Podnosimy sobie nogi, staramy się dotknąć do palców stóp. Mamy? Mamy to? Mamy. Dobrze. To robimy nożyce. Raz, dwa, nogi proste w kolanach. Trzy, cztery, pięć. A teraz chwytamy za okolice kolan i przód, tył. Raz, mocno, dwa, trzy, nogi proste, cztery, pięć, palce stóp i boki. Raz, nogi cały czas proste, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, dobrze. A teraz za okolice kolan i raz, nogi proste cały czas, dwa, trzy, rozciągamy sobie mięśnie ud oraz pośladków, szczególnie ważne dla ludzi, którzy muszą leżeć. Cztery, pięć i ostatni raz, hop, palce stóp, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwytamy za nogi, tył, przód, raz, nogi proste, dwa, trzy, cztery i pięć. Och, tośmy się spracowali. Rozluźniamy sobie nogi, kładziemy je sobie na macie albo na materacu, rozluźniamy mięśnie. Wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech, jeszcze jeden wydech. Dobrze, podnieśmy sobie jeszcze powoli bioderka, tak, napinając mięśnie y, pośladków. Pamiętamy o tym, że musimy się uruchomić, jak leżymy w łóżku. Raz, dwa, trzy, napinamy, napinamy w górę, w górę. Cztery, pięć, chwilę zostajemy napięte, tu wszystko pracuje. Wdech i wydech, zostajemy i powoli, bardzo kręg po kręgu wracamy z powrotem, rozluźniamy.
Wdech i wydech. I jeszcze raz hop, kręg po kręgu podnosimy się, napinamy mięśnie pośladków. Dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. I powoli znowu kręg po kręgu wracamy z powrotem. Rozluźniamy. Wdech, głośny wydech. Jeszcze jeden wdech nosem, wydech ustami i kręg po kręgu. Ostatni raz podnosimy biodra do góry. Napinamy mięśnie pośladków, napinamy mięśnie ud. Wdech, wydech, wdech, wydech. Chwilę zostajemy i znowu kręg po kręgu, kręg po kręgu. Wracamy powoli, leżymy. A teraz podwijmy sobie kolana do siebie, rozmasujmy kręgosłup. Raz, dwa, trzy w jedną stronę i w drugą. Raz, dwa, trzy. Hop, ręce do tyłu i nogi również. Rozciągamy się na całą długość. Mocno tak rozluźniamy stopy, rozluźniamy łydki, uda, brzuch, pośladki mocno, jeszcze lekko napięte, ale rozluźnijmy je sobie, niech one też odpoczną. Wdech i wydech, ręce, palce, barki, pff, mięśnie twarzy. Wdech i wydech, wdech i wydech. Chwilę leżymy sobie po gimnastyce, jest nam przyjemnie i miło. Wdech i wydech. A powoli ręce przenosimy wzdłuż ciała, unosimy jedną nogę do góry, opierając się stopą przekręcamy na boczek, podpieramy się ręką, przechodzimy do postawy siedzącej, siedzimy sobie w siadzie skrzyżnym, albo jak tam komuś wygodnie, <laughs> można tak, można tak, ale staramy się raczej usiąść tak, żeby troszeczkę stawy biodrowe popracowały, tak? Jeżeli ktoś może. Jeżeli ktoś ma kłopoty ze stawami, to oczywiście musi sam wiedzieć, na ile go stać. Wdech, wydech. Rozkładamy sobie ręce w boczek. Nabieramy powietrze. O, wyciągamy się jeszcze ostatni raz w górę. I z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Umieszczamy je sobie na sercu. I do następnych ćwiczeń. Do widzenia.